Dobra, gramy właśnie, jesteśmy na... Uciekaj!
No ja, ty nawet się nie przywitaliśmy.
No. No bo już się dużo pisaliśmy. Przecież z Wojtkiem się ciągle witać. Ym.
O wiem. Co?
<laughs>
O, jest tą skrzynkę! O, jest tą skrzynkę!
Co się dzieje?
<laughs>
Ej, dojedziemy go! No nie, szynka. No, to jesteśmy na kolejnej arenie.
A co, jesteśmy na kolejnym pindolu? I co? Razem <laughs> zabrałeś!
Daj, dojedziemy tego Steve'a.
Na pewno nie masz za głośno?
A czego? Tego? No, żebyśmy słyszeli dobrze, co się dzieje. Jak Wojtek do siebie pisze. Eee,
No co, cicho. O Boże.
nie wiem tego mówić.
Smutno mi się zrobiło.
To wytniemy tyle. Możecie wbić na tego live'a, co był? Bo ta...
Co, co, co to był za dźwięk?
No Wojtek właśnie do siebie chyba napisał.
<laughs>
<laughs> Słyszałeś tego. Ta Wojtka... Daj ma taki...
Mówiłem.
<laughs> Daj ma taki właśnie specjalny dzwonek na Wojtka ustawiony.
O, więc byście go słyszeli.
No! No weź tu! No, no i dostałem przez ciebie. O kurde!
O, o, o w mordę!
Ona to... Ona to gówno!
O nie, no nigdy tak nie wygramy!
Chyba. Jesteśmy na kolejnej, przedostatniej arenie.
O, jest tą szynkę.
O!
Skrzynkę!
O, dawaj!
Amerykana, Amerykana! Bij go! Skupuja bogatka, kupuja bogatka! To jest Kubasiek.
Bartek!
Co? Kubasiek!
O, co było?
O, zabiliśmy pierwszego pindola.
Dawaj tego!
Dawaj, dawaj, pindola, dawaj, pindola, pindola! Stasiu, co?
O!
Yy, dobrze, nie?
Dawaj tego!
Skyrim, Skyrim! Dawaj, to Kuba.
O! Co się dzieje?
Dawaj, dawaj go! Już tak. Co? Jakiś no...
Jacek nas goni.
Jakiś no fall. Daj Jacku, strzel nas, bo...
O! Poczekaj! Ej, ten z tyłu też nas... O, uważaj, bo ten z tyłu jest!
O kurde, bindol!
Uciekamy dalej, dalej, dalej.
Załóż, załóż!
Nie, bo za chwilę będę mieć tego! Ten lepszy set. Zawsze... Och, ty głupku.
O, widziałem, co on miał!
Tylko nie wyrzucaj. O, holender.
O ja pieprz.
Uciekaj! Obracamy się?
Nie, jeszcze nie.
Na pewno nie będzie się rega... Nie jednego hita teraz zabierzeć pięćset trzy serc.
Dobra, nie ma ich.
Okej.
Szybko, szybko, kartę.
Ubieraj, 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 ubieraj.
Dobra, wbijamy?
O?
Szynkę jeszcze trzeba zjeść.
Gdzieś się...
Dobra, wbijamy dalej.
Na pewno, no Aurys jeszcze, no, no, no.
No, to za... widzimy się na ostatniej arenie.
Jesteśmy na kolejnej arenie. Ym... Dobrze nie słyszeliście, co my mówiliśmy.
Ej, no spo...
Ej no! Na pewno ty wywalił cię aż za arenę.
Patrz na koni?
Nie.
O, o kurde, kurde.
<laughs> Kotlet!
Uciekaj!
Kotlet!
Szynkę weź!
Aaaa!
Szybko skrzynię.
Czekaj.
Paweł, uciekaj, uciekaj!
Czekaj. Truszys.
No! Tu już jest spokojnie, ale...
No kurde, Pawle! To podalec!
Ty kupi!
Co?
No daj no bij!
Uciekaj!
<laughs> Gdzie mam uciekać?
O, ale padaka! No co robisz za padakę?
Sraka! Uciekaj! Uciekaj!
Sraka! O sraka! Ja...
No bo jesteśmy na ostatniej arenie, bo tak...
No jeszcze.
Dobra, teraz bijemy, dalej! Tyk, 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 tyk. Tylko o co robisz?
Deliście! Deliście muszę zjeść.
Skoczył, ty też!
O!
Nie, tylko nie!
Samobójstwo! O! O! O kurde! O kurde! O! O!
Co my teraz robimy?
Damy!
<laughs> Tak, no. Czekaj, może... Ale powoli! No. No, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie nas.
Nie zapomnijcie zostawić dislike'a, znaczy lajka w górę. No co? I zapraszam na mój kanał. Subskrybujcie.
Nie subskrybować.
<laughs> Subskrybujcie, wchodźcie w reklamy, dawajcie mi pieniądz.
Odsubskrybować.
Yy, dajcie mi pięćdziesiąt złotych Paysafe Card. Yy, przy tego przyślijcie mi do domu Putina.
Co?
I mi zlajkujcie, subskrybujcie. I pa! A Huberta nie subskrybujcie, dislajkujcie.
Co? Halo.
<laughs> Pa!